Dzisiaj uroczystość Świętej Rodziny. Świętej Rodziny Nazaretańskiej, ale Świętej Rodziny naszej, w której żyjemy. Żeby była dla nas oazą wolności i miłości na tym świecie zbełtanym kłamstwem, nienawiścią i brakiem zaufania. Niech miłość Boga Ojca, niech łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i niech dar jedności w Duchu Świętym będzie z nami wszystkimi. Módlmy się. Boże nasz, prosimy Cię, żebyś zagościł w naszych rodzinach wolnością i miłością, żeby rodziny nasze były przedsionkiem nieba, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Dzisiejsza msza święta. Tajemnica rodziny. Tajemnica rodziny nazaretańskiej, tajemnica każdej rodziny. To ma być oaza. Oaza wolności i miłości. I to musi być przestrzegane od najmniejszego. Żeby dom rodzinny nie kojarzył się ze słowem nie. Nie siedź, nie stój, nie idź, nie dotykaj, nie ruszaj, nie wyglądaj. Żeby dom rodzinny nie kojarzył się nam ze słowem nie, ale ze słowem tak. Na wszystką inicjatywę dziecka, na każdy pomysł, na każdą inicjatywę, na każdy pomysł. Jezus został w świątyni jerozolimskiej i przez trzy dni szukali Go rodzice Jego. Na każdy pomysł, na każdą inicjatywę tak. Jeżeli to nie zagraża dziecku, jeżeli to nie zagraża rodzinie, jeżeli to nie zagraża drugiemu człowiekowi. Jeżeli to nie zagraża, ale pomysł, inicjatywa zawsze Czeka na rodziców ze słowem tak, jeżeli tylko nie zagraża. Ze słowem tak. Słowo tak powinno być słowem rodziny, słowem kluczem tajemnicy rodziny. Bo to słowo wolności, bo to słowo miłości. I tak rodzi się zaufanie rodziców do dziecka, dziecka do rodziców, dzieci wobec siebie. Jedyne miejsce na świecie, gdzie zaufanie może być bezgraniczne, jeżeli tylko nie zagraża dziecku, jeżeli nie zagraża rodzinie, jeżeli nie zagraża komukolwiek. Ale to wszystko musi być omówione. Musi być czas dla dziecka. Rodzice muszą mieć czas dla dziecka, żeby se pogadać. Codziennie, żeby se pogadać. Codziennie. Nie przeszkadzaj, nie zwracaj głowy. Zawracaj głowę, przeszkadzaj. Niech mówi. Oaza wolności, oaza miłości, pełne zaufania.